Materiał, który dla Państwa przygotowaliśmy, zawiera w sobie dosyć szczegółowe informacje o pięciu spółkach, które uznaliśmy tu za szczególnie ważne w kontekście ich znaczenia nie tylko dla Pomorza, dla całej polskiej gospodarki, no ale dla Pomorza przede wszystkim. Zaczynamy od grupy Lotos, która, jak wiecie Państwo, zrealizowała potężną inwestycję o nazwie dziesięć plus, w ramach której podwoiła swoje moce produkcyjne. O tej inwestycji mówiło się dosyć dużo. Ja oczywiście przekazując Państwu materiał, chciałem tylko przypomnieć o korzyściach społecznych związanych z realizacją tej inwestycji. Mianowicie Pomorze z powodu inwestycji dokonywanej przez Lotos w czasie kryzysu stało się największym placem budowy w Polsce. Znalazło tutaj zatrudnienie spoza Lotosu ponad trzy i pół tysiąca osób. Zatrudnienie w Lotosie zostało zwiększone w efekcie budowy nowych instalacji o sto dwadzieścia osób. No, też warto zauważyć całą masę korzyści zewnętrznych, chociażby dotyczących yy, transportu, gastronomii, usług związanych z realizacją, czy, czy realizowanych przy okazji realizacji tej inwestycji.